Pracuję w hipermarkecie Tesco. Cztery lata temu pracownicy zaufali mi wtedy, kiedy zakładałam Wolny Związek Zawodowy Sierpień osiemdziesiąt i wtedy, kiedy zorganizowałam pierwszy w Polsce strajk w hipermarketach w obronie praw pracowniczych, godności pracowniczej i wyższych płac. Zaufania, którym mnie obdarzono, nie zawiodłam. Dalej chcę i będę walczyła w obronie praw pracowniczych i godności pracowniczej, o wyższe płace i likwidację umów śmieciowych. A temat ten znam bardzo dobrze, ponieważ w hipermarkecie pracuję jedenaście lat. Teraz proszę Was, wyborców, abyście zagłosowali na mnie i Polską Partię Pracy, a my tego zaufania nie zawiedziemy. Oni się kłócą, my wybieramy przyszłość.